Cześć, dzień dobry widzowie, witam was w drugim odcinku na tym kanale, w sumie w tej serii. I tak, co się zmieniło? Bo trochę jeszcze tam pograłem poza odcinkiem. Zebrałem tutaj tego i mam pszenicę. Poszłem tutaj, sprawdziłem, rozmnożyłem sobie tą z jakąś tam inną i mi wyszła ta. Jak sobie rozmnożyłem tą z węglową, to mi wyszła redstone'owa, także mam kolejną redstone'ową. Z ostatniego odcinka mamy tutaj w skrzynce dwie żelowce. Ja się zastanawiam, czy nie mam więcej dirta. Nie mam dirta. A to szkoda, bo bym sobie tutaj rozprzestrzenił, ale te żelowce sobie zostawię i zrobię tu je na razie dam, żeby mi rosły, bo akurat co jak co, ale żelowce to ja bym chciał tutaj zatrzymać i akurat sobie je rozmnożę. Oczywiście witaj na surowce, no to ja wiem, to ja wiem. Młoda surowca. Nie mogę jej ogolić? Nie. Sobie tutaj muszę iść po dirtowce. Dzięki dirtowco. Co muszę tutaj wyprowadzić dirt. Już próbowała wyskoczyć. Widzicie? Jaki to jest kałapucyn mały? O! Pięknie. Ile żelaza, widzowie, ile żelaza. Przepraszam. No, mamy tu kolejną pszenicę. Tylko jakbyście mogły na razie jeszcze nie zjadać wszystkiego, bo za szybko to nam tutaj nie rośnie. <clears throat> No i na pewno chciałbym też, widzowie, zrobić sobie kilof żelazny. Próbować bynajmniej zobaczyć, jak się nim kopie. Jest żelazny kilof. Ten ma 1, 2 szybkości, 1 niezniszczalny. Z reguły niby mają lepsze ity lecieć. Dirtowca. A i muszę jedną rzecz sprawdzić. Czy jak się postawi dirtowca na tym? Tak, pojawia się gras. Dobra, dobra, pięknie. Pięknie. Jest to, co chciałem sprawdzić. Wszystko się tutaj zgadza. Pięknie, ładnie. Od razu sobie tutaj, widzowie, wymienimy, żeby nam się rozrastała farma. I bardzo wam dziękuję za odzew pod ostatnim odcinkiem. Było tam 8 wyświetleń z tego, co na ten moment, jak to nagrywam. 8 moment, 8, a tak, 8 moment, 8 wyświetleń i tam subów na razie żadnych nie było. Chociaż teraz macie na ekranie, jak to wygląda w momencie, kiedy to montuję. Także no.
O, mamy głowę surowcy. Nie tu. Give me. To jest już trzecia głowa surowcy. Teraz potrzebujemy bloki węgla i będziemy mogli stworzyć tom. Więc sobie ja sobie na razie tą młodą zabiję, bo mnie wygryzie z branży. Gdzie cały dirt mi tutaj. Ten, niby mam tutaj jeszcze ten, ale to tak. Wiecie, na razie ich nie ogalam. Ogalam? Ogalam chyba się mówi, nie? Nie strzygę ich na razie, o. O, jest jajko, dobra. Jajko drewno owcy. Drewno owcy. Damy sobie tam. W sensie na razie nie dajemy sobie, tylko tutaj będziemy rozbudowywać na razie teren, bo chciałbym sobie powiększyć i potem zrobić sobie tak jakby więcej dirta zdobyć od dirtowiec. <clears throat> Od dirtowiec i właśnie sobie chciałbym zrobić taką podziałkę jakby na te wszystkie te, nie? Owce. No, a poczekajcie, widzowie, gulnę sobie Oshi z Wiedźminkiem. Polecam. Tym razem nie Oshi, czy Oshi też z edycji The Witcher, tylko akurat mam tutaj Eredina. Eredin ma smak granatowy. W sensie smak granatu. Całkiem dobre Oshi. Całkiem dobre Oshi wam powiem. Jest dobre. Smakuje mi. Także polecam. Już tam piłem Oshi w puszce jako wiedźmińskie eliksiry. Na razie do tej pory najbardziej smakował mi kot. Zamieć też jest dobra, truskawka z limonką, chociaż nie moje gusta. I kupiłem sobie jeszcze <clears throat> mango chili, czyli jaskółkę. Chociaż obawiam się, jak to będzie smakować, bo ponoć źle to smakuje. Także sobie zobaczę. O, drewno owca i węglo owca. PogChamp. Dobra, teraz z tej strony zaczniemy. O jajo. Żelowcy. O, kolejna żelowca, nice.
A ciebie to niestety, koleżanko, zabiję. Tak, bo wy mi na razie nie będziecie jeść. No za bardzo już nie ma czego tutaj jeść. Sobie tylko zasadzę od nowa nasionka. No i co mi podżerasz trawę? Halo. No. Czy ja ci pozwoliłam? Dobra, zbiorę od nich, niech tu jedzą. Tu mam jeszcze jeden blok tego, to już mi się pomału kilo kończy, to sobie zaraz zrobię i będzie git. O, dwa jajka już są. Lapisowca i redstone owca. No, gituwa nawet. Git jajka. O, kolejne jajko. Dirtowca. O, dirtowca akurat będziemy sobie tutaj dawać w takie sposobem. Będziemy ją od razu zabijać. Kurde, mogę jeszcze golić, no tak, zapomniałem. No, ale co wiesz, żeby nie było. Dajemy sobie tu. O, kolejna drewno owca. Nieźle. Po kilofie. A drewno owcy sobie tu akurat dam. I ostrzygę, bo potrzebuję dużo drewna. Dobra, jest. O, tu urosło. Słuchajcie, posadzę od nowa, bo coś nie chcą. Nie chcą mi rosnąć te sadzonki. Też teraz już widzę, że szybciej rosną i nie wiem czemu. Może mi się zlagował serwer ostatnio. Nie mam pojęcia czemu. <clears throat> No i kolejny żelazny kilof.
I to tutaj damy do góry. Tu mam tą węglo owce, redstone owce, lapis owce. O, drewno owca kolejna. Nice. Czekajcie, widzę, bo zapomniałem, co ja chciałem tutaj zrobić tak. I tutaj tak, to tak, to tak. Tak. I tutaj obok tych owiec to tak na jeden. No i proszę. Coś się zmieniło w jajkach? Nie, myślałem, że jakieś jajko nowe dostałem. Gravel, owca. PogChamp. Sprawa też wygląda tak, że... O, dirt owca. To git. Dirtowca, szybko tak i hyc, hyc. Pięknie. Mamy to. Jednego dirta już można tutaj dać. Wszystko pięknie. Gravel. Tutaj mamy węgl owce. Będę musiał też tutaj sobie wziąć i tego. Tutaj ty i ty. Chodźcie się tutaj. Bara, bara. Dzięki. A teraz tu i tu. Wziąłem. To git. 5 węgla. Dobrze. Dobrze, dobrze. Widzowie, my, żeby przejść tę grę, teoretycznie, żeby wykonać questy wszystkie w tej grze, rzekomo, tak autor napisał, musimy pokonać tylko Withera, bo Nether i End jest tu wyłączony. Dlatego musimy tylko Withera pokonać, a Withera tworzy się tak, że dookoła głowy owcy trzeba postawić 4 bloki węgla. Także ten Soul Sand się tam robi coś jakoś z piasku itd. Wam to na razie nie daje, nie zasłużyłyście.
Dobra, dokończę kopać tutaj. A, odłożę sobie ity do skrzynki. Właśnie, właśnie. To jest dobry, dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Puck, nie mam już prawie gdzie tego odkładać wszystkiego. Drzewo. Idealnie na dwie skrzynki nowe. No i pięknie. O, jesz trawę, jesz. Trawa rośnie. Chyba rośnie. A właśnie, widzowie, czekajcie. Ja też nie pomyślałem o tym. Mamy liście, nie? Mamy ich dużo, a jest zawsze szansa, że z któregoś z tych liści wypadnie mi akurat sadzonka danego drzewa. Właśnie, właśnie. A ja jestem jednak, widzowie, big brain.
No beka w chuj.
I zrobiłbym to tak na środku bardziej. W sensie, że tak, to tutaj bym wziął tak, tak. Jednego dircika bym sobie stąd w sensie zapożyczył. Zrobiłbym tak i zrobiłbym też tak. Mamy jakiś lód jeszcze? Nie mam lodu. Oj, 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 będzie trzeba lodowce za niedługo pościnać. No i pięknie, mamy tutaj sadzonkę, także Picobello Magnifique. Niech mi się tutaj wszystko rozrasta pięknie, ładnie. O, drewno owca. Bardzo proszę, drewno owca. To sobie wszystko wywalę tutaj na razie. Zostawię, a nożyce też niech.
O, kolejne jajeczko. <clears throat> To zaraz je otworzymy. Także będzie jakieś dobre gravel. A, to tam. Wiecie, gravlu. Na razie kolejny. Diamentowca! Diamentowca, widzowie! Diamentowca! Mamy diamentowce. Wy to widzicie, co my mamy właśnie? To jest diament owca. Ja sobie ją tutaj od razu dwa diamenty. No i nie mogę. Mamy diamentowce tutaj też. A widzowie, czekajcie, ja mam pomysł. A jak rozmnożymy diamentowce? Mniej więcej dajmy na to. A no, te dwie ogolone jak rozmnożymy. Proszę, niech wyjdzie diamentowca, niech wyjdzie diamentowca, niech wyjdzie diamentowca, pokaż, pokaż. A, żelazowca, nieważne. A gravelowca to sobie ogolimy i... Oj, można zabić. W sensie, wysłać do spa. Dokładnie. My tu nikogo nie zabijamy. Lapis owca. Lapis owca też jest dobrą owcą. Choć nie tak jak diament owca, którą właśnie zdobyliśmy przed chwilą. Kwarc owca teraz. No, powiem wam, coraz lepsze dropy. Drewno owca. Też dobra owca. Drewna nigdy za wiele. Emerald owca. Chętnie. Emeraldy na propsie. Nie wiem, co z nimi zrobimy, ale na propsie. Jak najbardziej. Jeszcze jedno jajko diamentowce by mi się przydało i bym mógł sobie zrobić diamentowy kilof, z którego na pewno byłyby lepsze dropy. A jak już będę miał, trafię na enchant owce, na kwarcowca, okej, okej. Bym trafił na tam enchant owce, żelowca, pogu, ale na razie ich nie będę tutaj, ten będę odkładał do skrzynek. To powiem wam, widzowie, że fajnie by było, gdyby na przykład gdybym miał tam enchant owce, o redstone owca, enchant, bo wtedy mógłbym sobie zakląć jakiś kilof na fortunkę, bo kilofy z fortunką tu wtedy dają większe szczęście tutaj, że trafimy na jakąś dobrą owcę, albo na spawner z jajkami. No bo na spawner, albo na skrzynkę, na wszystko można trafić. Kolejna żelowca, widzowie, teraz coraz więcej żelowiec dostajemy. Mam tu jakąś żelowcę? Mam tu żelowce, tu będą żelowce. Zostawiłem tak, że tutaj będą żelowce, tam kwarc, to kwarc damy zaraz ten, lapis owca, drewno owca, no diamentowcy na razie nie mamy, redstone, to tam potem, kwarc, kwarcowca. No mniej więcej będę tak pamiętał, widzowie.
No bo jednak żelazne nie dość, że kopią szybciej, to jeszcze dają dużo więcej tego. Więcej jajek po prostu wypada. Bynajmniej tak mi się wydaje. Z tego, co zauważyłem. Chociaż teraz to w ogóle jajka nie wypadają. Kolejna żelowca. No nie na farmę, ty... No. Głowa gracza. Żelowca. Kolejne jajko. Drewno i gravel. Okej, okej. A właśnie, widzę. Znaleziono skrzynkę farmerską. Trzcina, nici, kości. To będzie dobre. Kaktusy. Z kaktusów co mogę robić? Nic za bardzo. Z mączki kostnej. Mączka kostna, mączka kostna. To na pewno mączkę sobie zrobimy. Ale co z tej mączki? Tak to nie zadziała, tak też nie, tak też nie. Mogę tylko na pole albo tu. Raz. O, widzowie. A tam mam takiego teksturpaka fajnego, tak? Nice, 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 nice. Mnie się bynajmniej podoba. I kolejna żelowca, widzowie. PogChamp. Coraz więcej żelaza. Ja lubię, ja lubię. Tylko chciałem, żeby mi się ten gras szybciej rozrastał tutaj, nie? O, dirtowca. Dirtowce walniemy sobie tutaj. I od razu ją ogolimy. I zabijemy. Tylko proszę nie jeść. Pamiętajcie, proszę nie jeść. Zrobimy tak. Nie wiem, co to dało, ale... No i damy tak. Tylko proszę nie jeść. Dobrze? Bo pójdziecie na przeróbkę.
Węglowca. Przyda się jak najbardziej. Jeszcze jak.
It's time to stop!
O, kolejna węglowca. Węgiel, węgiel, węgiel. <laughs> Co by tutaj jeszcze zrobić, widzowie, żeby was nie zanudzić, a żeby było jakoś tak fajnie, bym sobie ten sufit podniósł jakby. No to ja to i tak mogę jakby tak jakby zepsuć. No i co, po 3 do góry będę budował? To się niszczył. Mogę jak najbardziej. No trochę mi to zajmie. Także dobra, widzowie, nie, ja sobie to zrobię po odcinku. Bo nie będę was zanudzał tutaj. Też nie wiadomo, ile ten odcinek będzie trwał. Zrobię szybko jeszcze tylko tą ściankę wykończę. Tą ściankę zrobię jeszcze raz taką rundkę i kończymy na dzisiaj odcinek też. Co jest? Nie, wracaj tam, wracaj tam. Co ty jesteś niepoważna jakaś? Ty... Urwi krztoncie jeden. Co za owca, wredna, co za owca, widzę. Jezus Maria, no nie mogę, no. Gravelowca. A powiem wam, widzowie, fajnie jakby się jeszcze jedna diamentowca zdarzyła. Naprawdę, to by było cudo. O! Poszedł kilof, druga gravelowca, super. Nowy żelazny kilof.
No i dobra, widzowie. To teraz jeszcze jedno jajko zdobędziemy i kończymy odcinek. Tak głupio kończyć odcinek bez żadnej owcy. No, halo, jajko jakieś fajne. O, jest, jest, jest. Kwarc i redstone. No co, no i dobra, to też dobre owieczki. No to ja to, widzowie, z takim ekwipunkiem nie widzicie. O, do tej skrzynki odłożę rzeczy, jakie zdobędę po tym, jak zrobię ten sufit tutaj. Będę chciał ten sufit wykończyć, ale to sobie zrobię po odcinku, żeby was nie zanudzać, także na ten moment to wszystko. Udało nam się w tym odcinku zdobyć diament owce, zasadzić drzewo, dużo żelaza owcy zdobyć i no. I w następnym a nuż będziemy mieli już arbuza. Także co, widzowie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pamiętajcie, pijcie dużo, trzymajcie się. Pa, pa.